Marta Szymik, witam Państwa serdecznie w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co w programie. Jubileusz stulecia Domu Dziecka, inauguracja Rybnickich Dni Literatury wraz z wręczeniem honorowej Złotej Lampki Górniczej oraz akcja edukacyjna Straży Miejskiej dla dzieci ze szkół podstawowych. 10 października Rybnicki Dom Dziecka świętował setne urodziny placówki. Z tej okazji przygotowano szereg atrakcji i niespodzianek, zarówno dla obecnych, jak i byłych wychowanków. Na przestrzeni lat placówka zmieniła się pod wieloma względami, jak również wizualnie. Niezmienna pozostała jedynie siedziba. Dokładnie w tym samym miejscu 100 lat temu został zbudowany Rybnicki Sierociniec imienia cesarzowej Augusty Wiktorii.
Okna, drzwi, mniej więcej wszystko zostało tak, jak było. Zostały tylko dobudowane werandy od podwórka, a ten dom wygląda tak, jak był. Są pokazane w książce zdjęcia. Tam właśnie można zobaczyć, jak wyglądał w 1913 i jak wygląda teraz. Jest bardzo podobny.
Budynek Rybnickiego Domu Dziecka został gruntownie zmodernizowany w latach 2007-2008. Mimo iż placówka od początku swojego istnienia znajduje się w tym samym miejscu, to jej historia była niekompletna. Znane były jedynie fragmenty. W ramach setnych urodzin z pomocą byłych wychowanków, pracowników i dyrekcji udało się zebrać cenne informacje i stworzyć wyjątkową książkę.
A do tej pory jakby nic nie mieliśmy. Wiedzieliśmy, kto założył i kiedy ten dom dziecka powstał i nic poza tym, i tylko teraźniejszą historię mieliśmy. A od dzisiejszego dnia właśnie dajemy w Państwa ręce książkę o budynku, o dziejach tego domu i niektórych wychowankach.
Pierwsze egzemplarze książki wręczono jako podziękowanie zaproszonym gościom podczas urodzinowego koncertu, który odbył się w Rybnickim Centrum Kultury. W uroczystości udział wzięły nie tylko osoby bezpośrednio związane z placówką, ale także ludzie, którzy wspierają Rybnicki Dom Dziecka w każdy inny sposób. Wśród gości na sali Rybnickiego Centrum Kultury nie zabrakło również włodarzy miasta. W jubileuszowe obchody wpisała się również uroczysta msza święta odprawiona w Kościółku Akademickim oraz Dzień Otwarty Domu Dziecka. I to właśnie Dzień Otwarty był doskonałą okazją do spotkań i wspomnień. Obecnie w placówce przebywa 30 wychowanków w różnym wieku, a całodobową opiekę nad dziećmi sprawuje 15 wychowawców.
Dzieci mają swoje salony, pokoiki, mają wszystko właściwie to, co mamy w domach. Chcemy im stworzyć taką atmosferę, żeby się tu czuły wesoło, sympatycznie, wesoło, żeby po prostu namiastka domu tego była.
Rybnicki Dom Dziecka jest placówką opiekuńczo-wychowawczą typu socjalizacyjnego. Pracownicy stawiają nie tylko na opiekę, ale także na rozwijanie zainteresowań wychowanków. Rybnicki Dom Dziecka dodatkowo wspiera również nieletnie kobiety w ciąży bądź z dzieckiem.
Honorowa Złota Lampka Górnicza nieodłącznie już od 1985 roku wiąże się z Rybnickimi Dniami Literatury. To wyróżnienie przyznawane osobom szczególnie zasłużonym dla Rybnika w dziedzinie szeroko pojętej kultury. W tym roku podczas uroczystej inauguracji Dni Literatury statuetkę przyznano Jackowi Glencowi, wybitnemu kompozytorowi.
Pragnę uroczyście ogłosić, że na wniosek Rybnickiego Centrum Kultury prezydent miasta Rybnika, pan Adam Fudali, przyznał tegoroczną honorową złotą lampkę górniczą panu doktorowi Jackowi Glencowi, muzykowi, kompozytorowi i pedagogowi. Wielkie brawa.
Z powodu choroby Jacek Glenc nie mógł osobiście odebrać nagrody. W jego imieniu Złotą Lampkę Górniczą odebrała żona kompozytora Joanna Glenc.
Chwilowa niedyspozycja niestety nie pozwoliła mu na osobiste uczestnictwo w tej pięknej uroczystości. Jest niemniej jednak bardzo wzruszony tym i szczerze dziękuję wszystkim, szczególnie tym, którzy zdecydowali właśnie przyznać tak piękną nagrodę w dziedzinie kultury.
Joanna Glenc nie kryła wzruszenia. To wyjątkowe wyróżnienie odebrała z rąk zastępcy prezydenta Rybnika Ewy Ryszki. Jacek Glenc statuetkę otrzymał za całokształt swojej pracy artystycznej oraz za wyjątkowe kompozycje.
Twórczość jest wszechstronna. Mąż zajmuje się przede wszystkim kompozycją, chociaż jest również instrumentalistą, pianistą, organistą, pedagogiem, ale główny nacisk właśnie kładzie na komponowanie.
Obecny kształt honorowej Złotej Lampki Górniczej zaprojektował Zygmunt Brachmański. Lampka ta przyznawana jest od 1993 roku.
To lampka, która łączy właśnie elementy tej znanej, charakterystycznej lampki górniczej, ale także Pegaza, symbolu natchnienia plastycznego i poetyckiego.
Doskonałym dopełnieniem uroczystości był spektakl Wesele na Górnym Śląsku w wykonaniu chóru, baletu i orkiestry z zespołu pieśni i tańca Śląsk imienia Stanisława Hadyny. W spektaklu zagrali również aktorzy Teatrów Śląskich. Przyznanie honorowej Złotej Lampki Górniczej to dopiero początek Rybnickich Dni Literatury. Spotkania autorskie i inne imprezy towarzyszące potrwają jeszcze do najbliższej soboty. Na deskach sceny Rybnickiego Centrum Kultury mieszkańcy Rybnika i goście będą mogli zobaczyć m.in. koncert w roli głównej z Joanną Trzepiecińską czy sztukę o zabarwieniu komediowo-erotycznym Hiszpańska Mucha. Gośćmi tegorocznych Dni Literatury będą z kolei tacy artyści jak Stasiuk Grychtołówna czy Pilipiuk. Szczegółowe informacje o programie na stronie Rybnickiego Centrum Kultury.
20 rybnickich jednostek ochotniczych straży pożarnych, z czego 9 działających w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, od wczesnych godzin porannych walczyło z pożarem na terenie kompleksu leśnego w Rybniku Stodołach. Na szczęście były to tylko ćwiczenia doskonalące.
Leśniczy w trakcie kontroli stwierdził zapalenie się lasu. Zawiadomił Państwową Straż Pożarną, która z kolei zawiadomiła wszystkie. Pożar zapowiada się groźnie i uruchomił wszystkie zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu, z miasta Rybnika.
Podczas ćwiczeń najważniejsza była współpraca pomiędzy jednostkami, a tej w Rybniku Stodołach nie zabrakło.
Współpraca między PSP a jednostkami, współpraca między jednostkami, tutaj była nawet mowa, że gdzieś tam którymś zabrakło wody, podłączyli się do drugiego zespołu. Jest to wspaniała współpraca i nie było to kierowane, była to po prostu samodzielna akcja danych jednostek.
Strażacy w akcji gaszenia lasu poradzili sobie doskonale.
Ćwiczenia wypadły dobrze, dużo potu podczas ćwiczeń, to mało krwi w boju, tak? Także ja myślę, że to się sprawdzą na pewno. Te jednostki współpracują ze sobą, a ćwiczenia służą temu, aby po prostu doskonalić tych ludzi, żeby wiedzieli, jak zachować się w danej sytuacji w razie zagrożenia.
W ostatnich ćwiczeniach i walce z ogniem zmierzyło się 110 strażaków. Jak sami przyznają, takie akcje są niezbędne, by w sytuacji prawdziwego zagrożenia nie popełniać błędów, działając sprawnie i pewnie.
Są potrzebne ćwiczenia, bo jednak wiadomo, no, w akcji jest całkiem inaczej, a na ćwiczeniach to wszystko idzie, w te błędy, które się popełnia, idzie później skonsultować z dowództwem z PSP i wiemy, czego nie robić na przyszłość.
Po udanych ćwiczeniach przyszedł czas na zasłużony wypoczynek oraz podsumowanie akcji, bo ćwiczenia to również doskonała okazja do integracji pomiędzy strażakami. Wraz z początkiem października w Rybniku ruszyła akcja edukacyjna Straży Miejskiej dla dzieci ze szkół podstawowych klas od 1 do 3. Strażnicy dla najmłodszych mieszkańców miasta przygotowali i wygłosili specjalne prelekcje na temat bezpieczeństwa. Dobrej zabawy w połączeniu ze wskazówkami dotyczącymi bezpiecznej drogi do szkoły czy sposobów zachowania się w trudnych sytuacjach życiowych nie brakowało.
Coraz głośniejsze ostatnio stają się tematy porwań dzieci, więc tutaj dzieci staramy się uczulać. Ważne również jest samo zachowanie w momencie, kiedy dzieci są odprowadzane bądź samodzielnie podążają do szkoły. Informujemy o tym, jak należy przechodzić przez drogę, jak zwracać uwagę na sygnalizację świetlną i tak jak już wcześniej wspomniałem, nie podchodzić do osób nieznajomych.
Dzieci mogły również wczuć się dosłownie i w przenośni w rolę strażnika, przymierzając kamizelkę przeciwuderzeniową czy hełm ochronny. Dodatkową atrakcją była możliwość wczucia się w rolę kierowcy radiowozu. A co najmłodszym z tej niecodziennej lekcji najbardziej przypadło do gustu?
Jak Rybek przyszedł i jak pan opowiadał, czy wolno przyjeżdżać po złodziei.
Jak się okazało, dzieci z lekcji wyniosły wiele.
Na co musicie uważać w drodze do szkoły?
Na auta. Idę do domu, żeby przechodzić zawsze przez pasy.
Rybek, maskotka miasta, był obecny podczas całego spotkania. Nie tylko pozował do zdjęć, ale uczył również najmłodszych mieszkańców Rybnika wspólnie ze strażnikami postępowania z odpadami w myśl nowej ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w mieście. FOTO-PEIN. Pod tą tajemniczą nazwą kryje się Międzynarodowy Konkurs Fotografii Przemysłowej i Industrialnej, organizowanej już od 7 lat w Domu Kultury w Rybniku Chwałowicach. W tym roku nie mogło być inaczej. Podczas finału na oficjalnym ogłoszeniu wyników i przyznaniu nagród nie zabrakło autorów nagrodzonych prac i jak i pasjonatów fotografii. Poziom tegorocznej edycji był niezwykle wysoki. Pięcioosobowe jury nie miało więc łatwego zadania. Nagrody i wyróżnienia przyznano w trzech kategoriach. Pierwsze miejsce w kategorii architektura otrzymał Janusz Wojcieszak z Mysłowic za zdjęcia Dom pod zegarem. W kategorii industria najlepsza okazała się Natalia Borowicz z Bielska Białej. Zaś w ostatniej trzeciej kategorii Future zwyciężył rybniczanin Bartłomiej Dziwoki za zdjęcia Abstrakcje Elcho. Oprócz ogłoszenia wyników i nagród podczas wernisażu nie zabrakło również gratulacji, wspólnych zdjęć oraz prezentacji zwycięskich prac. To wszystko, co na dziś przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.